Przez ostatnie 2 lata jeździłem Stridą MAS. W tej chwili zmieniłem rower na Stridę Evo3. No i chciałbym tutaj Wam pokazać wszystkie plusy i minusy tego roweru. Także zapraszam do zapoznania się z moimi spostrzeżeniami. No i w porównaniu z rowerem Strida MAS zmieniło się przede wszystkim przekładnia. Jest to przekładnia trzybiegowa. A teraz chciałem Wam pokazać, jak się zmienia w praktyce biegi w tej przekładni trzybiegowej. W tej chwili ruszam na jedynce i jadę sobie jedynką. Żeby zmienić bieg na kolejny, robię takie kliknięcie do tyłu i już mam dwójkę. Kliknięcie do tyłu i mam trzeci bieg. To jest bieg najszybszy, umożliwia jazdę do prędkości około 30 na godzinę. Gdy chcę zmienić bieg na niższy, wystarczy, że robię dwa kliknięcia do tyłu w ten sposób. Raz, dwa. I już mam bieg na jeden stopień niższy. No i tak to działa. Natomiast cóż, zmiany następne. Tutaj są inny rodzaj tarcz hamulcowych, troszeczkę bardziej takich filigranowych kształtów, inne malowanie zacisków. Kółka mamy te same. Oczywiście pasek kevlarowy, 80 tysięcy trwałości kilometrów i kółko napędowe, tutaj to duże jest z kompozytu. To nie ma żadnego znaczenia, tam to w masie było aluminiowe. To jest również trwałe, też nie ma jakichś problemów z tym kółkiem. Ja jeszcze polecam tutaj światełka firmy Moon. Są to światełka akumulatorowe. To jest akurat tylnie. Bardzo fajne, wydajne, ładowane przez USB. Akumulator ma 500 mAh. Różne tryby, oczywiście tryby ciągłe. Wygodne mocowanie do sztycy podsiodłowej, także jest to takie solidne, fajne światełko. Mało zajmujące miejsca. Tutaj widzimy światełko przednie. Tak samo dość mocne. Siła około 100 lumenów świecenia tego światełka, także widoczność w mieście wystarczająca. Do mojej Stridy jeszcze sobie zamontowałem taki komputerek, licznik bezprzewodowy firmy Sigma, model BC1612 STS. I to jest w zasadzie jedyna firma, która robi liczniki takie, które są w stanie działać w tym rowerze ze względu na odległość od tego tutaj czujnika. Większość po prostu tych liczników ma zbyt mały zasięg, a firma Sigma to jest jedyna firma, która tutaj ten zasięg ma około 90 cm, co całkowicie ułatwia pracę tego licznika, nie ma żadnych zakłóceń jakichś tego typu spraw. Także bardzo fajnie to działa, już to testuję kilkanaście tygodni, wszystko jest w porządku, nie ma żadnych zakłóceń. Także polecam tego typu licznik do Stridy. Strida Evo 3 w porównaniu do Stridy MAS jest nieco cięższa, waży około 13 kg. MAS waży około 12, był troszeczkę lżejszy, natomiast no, brakowało mi tego środkowego biegu. Tutaj ta przekładnia na pewno jest bardziej przyjemna, biegi się zmienia bardzo fajnie. No i ten drugi bieg się przydaje zdecydowanie. Natomiast jest troszkę cięższy ten rower, ale przez to też jest bardziej dociążony. Mam wrażenie, że mniej ten przód podrywa przy jakimś takim rozpędzaniu się mocniejszym z pierwszego biegu na przykład, także jest to zaleta. No i oczywiście tutaj fajnie, że w końcu te klamki nie są lakierowane, bo lakierowanie tych klamek powodowało, że przy zakładaniu tych pętelek, przy zahamowaniu kółek, na przykład w transporcie, ten lakier tutaj odchodził. Tutaj już mamy polerowane aluminium, więc jest to ładnie wykonane, solidniej. Tak samo estetyka tutaj bardzo ładnie wykonana w tym rowerze. No i cóż, no siodełko jest jakie jest, czyli jest żelowe. No, tamto w masie było dla mnie niby bardziej wygodne, miałem wrażenie, że jest wygodniejsze. To siodełko bardziej tutaj środek pośladków ugniata, brakuje mi troszkę tutaj z tych stron wsparcia, żeby bardziej trzymało na boki, ale zawsze można sobie zmienić na jakiegoś Brooksa, skórzane tego typu, bardzo wygodne siodełko. No i oczywiście największa zaleta tutaj to jest system tego łatwej regulacji siodełka. Tutaj poprzez dwa takie zaciski i tutaj regulator ten czerwony. To naprawdę szybko można ustawić. Kilka sekund. W masie no, nie było takiej możliwości, trzeba było to zrobić za pomocą klucza imbusowego i to trwało jednak nieco dłużej. No oczywiście większość zalet tego roweru jest jak wszystkich Strid, czyli łatwość składania, rozkładania i przede wszystkim bezobsługowość, czyli we wszystkich tych rowerach łącznie z Evo 3 mamy łożyska maszynowe, one są schowane tutaj w środku, także tu nie ma co w zasadzie się psuć. Pasek kevlarowy, który ma bardzo dużą trwałość w tym rowerze. No i jedyny element, który tutaj się może zużywać, to jest ten wolnobieg, ale to naprawdę trzeba sporo pojeździć, żeby on się wytarł. To też jest oczywiście część dostępna, ogólnie nie ma żadnego problemu z dostaniem. Tutaj oczywiście jest jeszcze bagażnik inny niż w masie. W masie był bagażnik plastikowy, to jest aluminiowy, jest przede wszystkim bardziej ma większą nośność, ma 10 kg nośności, tam było 5. No jest bardziej oczywiście taki stabilny.
Także rowerek naprawdę polecam, bardzo fajny sprzęt do jazdy w mieście. Dla mnie idealny. Mam jeszcze rower górski tak zwany, Treka, ale bardzo rzadko nim jeżdżę, bo ten rower po prostu jest dużo bardziej mobilny, wygodniejszy w przemieszczaniu się w mieście. No i po prostu jest przyjemniejszy. Tutaj przede wszystkim ta postawa wyprostowana, nie trzeba się garbić, ręce nie bolą. Jedziemy wygodnie, obserwujemy tutaj pięknie ruch drogowy, wyprostowani, także jest to duża zaleta.